Dziś będzie o magii. O magii, może nie tej magicznej, za którą odpowiadają różdżki i czarodzieje, ale o tej magii codzienności, o tym, co sprawia, że dzieciństwo staje się przepiękną historią, jakąś taką owianą ładnymi wspomnieniami. I nie każdy z nas takie dzieciństwo miał, nie każdy z nas ma z niego wspomnienia. Nie mówię tylko o tych magicznych, ale w ogóle o jakichkolwiek, bo mam sporo znajomych, którzy nie mają żadnych wspomnień z dzieciństwa. I wiecie, zanim jeszcze miałam dziecko i zanim się na nie zdecydowałam finalnie, bo po prostu już czułam, że to jest ten moment, czułam, że chciałabym dać swojemu dziecku kiedyś dzieciństwo, które będzie mogło wspominać ze spokojem, z takim sentymentem, z poczuciem bezpieczeństwa. I tak sobie założyłam, że nie będę przy moim dziecku udawać kogoś, kim nie jestem, a jako że jestem romantyczką, jestem bardzo sentymentalna i już od dzieciństwa mam wrażenie taka byłam, to będziemy gromadzić jakieś pamiątki, opisywać wspólne fajne momenty, kolekcjonować kamienie, chociaż jeszcze wtedy nie wiedziałam, że te kamienie to przekleństwo każdego rodzica, bo każdy kamień na ulicy jest magiczny i oczywiście trzeba go podnieść i wziąć ze sobą do samochodu. I zakładałam jeszcze, kiedy Helena była w moim brzuchu, że miejsce, w którym się wychowuję, to pełne elfów, troli, magicznych stworzeń, tańczących w zatokach wielorybów i zórz polarnych, to już będzie magiczne. I marzyłam o tym. I oczywiście myślałam, że macierzyństwo to jest kurwa sam deserek z bitą śmietaną i te właśnie filmowe ładne sceny, jak to z reklam. I to nie jest tak, że te sceny nie istnieją, bo uważam, że mimo jakichś uchybień, tak to nazwijmy, miałam bajkowe warmińskie dzieciństwo. I latałam po jeziorach i lasach i zjeżdżałam na workach od śmieci po górze piasku przykrytej folią, takiej, co powstała po wykopywaniu dziury na oczko wodne. Pamiętam nietoperze latające nam nad głowami wieczorami na działce, chodzenie po mokrej od rosy trawie, kiedy w wakacje jakoś rano się budziłam na działce u dziadków i babcia Aniela mi smażyła chleb w jajku. <clears throat> I pamiętam wyjazdy nad morze z rodzicami, pamiętam wakacje u dziadków w Bytomiu, fototapetę, jaką babcia miała w dużym pokoju, taką w las. I pamiętam też szukanie prezentów świątecznych w skrzyni łóżka u moich rodziców w pokoju ze starszą siostrą. I mam dużo, naprawdę dużo żywych wspomnień z dzieciństwa. I jak słuchacie moich podcastów od ostatnich 5 lat, a na 5 lat znajomości to już jest naprawdę bardzo dużo, no to nie wszyscy mają taki staż związkowy, nie? Nawet. No to jak słuchacie mnie te 5 lat, to możecie zauważyć, że ja bardzo dużo opowiadałam tych wspomnień. I miałam przez wiele lat, do tego roku, bardzo, naprawdę bardzo zromantyzowany obraz swojego dzieciństwa.
I to romantyzowanie, mam wrażenie, że zajęło mi za dużo czasu i utrudniło trochę dostęp do odpowiedzi na wiele pytań, bo za każdym razem jak na terapii było coś o dzieciństwie, to ja tak wspaniale opowiadałam mojemu terapeucie czy tam terapeutce, jakbym opowiadała bajkę o dzieciach z reklamy właśnie, albo z jakiegoś filmu dla dzieci, z jakiejś kreskówki. W kreskówkach nawet jak rodzice krzyczą na dzieci albo są surowi, to to jest podawane, wiecie, w taki sposób, że to jest komedia. W bajkach nie ma przemocy, nawet jakieś takie psychiczne dogryzanie dzieciom czy traktowanie ich z góry, to jest serwowane w taki sposób, że nie czujecie, że to jest coś złego. No więc ja tak opowiadałam o tych swoich kontaktach z dorosłymi. I wiecie, no fajnie jest zachowywać piękne wspomnienia ze swojego dzieciństwa i od tego właśnie jest dzieciństwo. Dzieciństwo jest od wiary w dobry świat. Od wiary w to, że ludzie są dobrzy, że na świecie nie ma żadnych niebezpieczeństw poza tymi, które sami sobie wymyślimy, czyli olbrzymami, jakimiś potworami pod łóżkiem. Ale zawsze jest ktoś, kto może się nami zaopiekować i ochronić nas przed tymi rzeczami. I ja w swoim dzieciństwie, no było mi dane mieć takich rodziców, że faktycznie czułam tę opiekę, ale jednocześnie czułam dużo innych rzeczy, których nie umiałam nazwać, a no kto by chciał na terapii tak z grubej rury przerzucać gruz. No więc spychałam tak trochę te tematy nogą, nie mając chyba wiary w to, że one mają wpływ na moją teraźniejszość, moje całe życie, w dodatku życie jako rodzica. No i tym samym mają wpływ na moją córkę, dla której przecież chciałam tego magicznego bezpieczeństwa w dzieciństwie. I sporo czasu, ale też dobrze dobrany nurt terapii, myślę, że miał na to wpływ, więc sporo czasu musiało minąć i musiałam trafić na genialną terapeutkę i ten mur, którym obudowałam swoje wspomnienia z dzieciństwa, używając wielu różnych mechanizmów, w tym bardzo dobrze mi znanej dysocjacji. I te takie wspomnienia też zakodowane w ciele po prostu wtedy puściły. Ale to było w zasadzie jak takie zdejmowanie kamyczka po kamyczku. To było bardzo powoli, w takim tempie, które było dla mnie komfortowe. I też ten temat nie przyszedł sam z siebie. Ja nie przywołałam go, tylko się pojawił jako związany z tematem przerabianej przeze mnie terapii traumy, bo to był mój cel terapeutyczny, czyli przerobić traumę napaści seksualnej z dzieciństwa. I kiedy to zrobiłam, to pojawił się temat bezpieczeństwa, opieki, więzi i tak dalej. I tak doszłam do tego tematu dzieciństwa i rzeczy, które być może, gdyby moi rodzice mieli mnie w innych czasach, bardziej współczesnych, no to zostałyby poprowadzone trochę inaczej, albo kiedy, nie wiem, sami gdyby poszli na terapię swoje, tak jak my sobie chodzimy teraz, no to może to by miało też wpływ na mnie. Nie wiemy tego i nigdy się nie dowiemy. Tak czy siak, jak rozmawiałam z moim przyjacielem Bartkiem o jego przekopywaniu dzieciństwa, to doszliśmy do wniosku, że jest kilka faz w ogóle tego procesu. Więc najpierw jest oczywiście wypieranie, że coś było nie tak, nawet jeżeli dostawaliśmy na przykład w domu kary fizyczne, a rodzice kazali nam, przynajmniej jak mojej koleżance z gimnazjum, klęczeć w workach z pestkami wiśni twarzą do ściany za karę.
Nawet jeśli rodzice nas nazwali debilami albo mówili, że nas nie chcieli, to najpierw to wypieramy, no bo to jest ten element adaptacyjny, jak mówi moja terapeutka. To jest po prostu coś, co nas musi chronić przed tym, żeby nie stracić lojalności wobec opiekunów, bo wiemy, że jesteśmy od nich zależni. I musimy jako dzieci bronić rodziców w głowie i ich usprawiedliwiać. Musimy wierzyć, że ci rodzice są dobrzy. No. Zwłaszcza najgorzej mają ci, którzy dostawali od rodziców, wiecie, sprzeczne sygnały. Raz rodzice byli kochający i ciepli, a innego dnia zimni i oceniający albo przemocowi. Ale także takich rodziców da się w swojej głowie wybronić, a dzieciństwo ubarwić. I jeśli tak idziemy przez życie z tym ubarwieniem, no to czasem sobie chyba nie dajemy prawa do myślenia, że niektóre rzeczy z dzieciństwa były faktycznie złe. No i jeśli były złe, to warto je zobaczyć, nazwać, zaakceptować, że były i są niezmienialne, ale skończyć bronić swoich rodziców w tych błędach, jakie popełnili. No bo okej, oni są ludźmi, nie musimy mieć z nimi kontaktu, nie musimy im wysyłać życzeń na Dzień Matki i Ojca, jeśli nie chcemy, ale jeszcze w innych przypadkach nie trzeba przecież od razu zrywać tych kontaktów. No, nie zawsze trzeba. Są takie rzeczy, które można nazwać, wskazać palcem, ale jednocześnie nadal swoich rodziców kochać i mieć z nimi dobry kontakt. A mi się z tym pierwszym właśnie skojarzyło przerabianie dzieciństwa zawsze na terapii, nie? Że ze zdarciem z niego tego różowego filtra, który na nie naciągnęłam i jakimś zerwaniem kontaktów z rodziną, odseparowaniem się totalnym od niej. A to nie było konieczne i to nie była w moim przypadku prawda, ale kilka rzeczy, takich jak na przykład wieczne myślenie, co sobie pomyślą o mnie rodzice, jak sobie zrobię kolczyk w nosie, albo na przykład myślenie o tym, czy rodzice na pewno będą mnie kochać, jak nie wiem, nie będę odnosiła sukcesów. No oczywiście to są durne myśli, tak? Ale to były myśli, które całe życie zaprzątały mi głowę i pomogło mi to, co przeczytałam w książce Dzieciństwo rodziców. Jest to mit osieroconego bohatera. I zacytuję teraz z tej książki. Jaki wspólny mianownik łączy Tarzana, Harry'ego Pottera, Aladyna, Olivera Twista, Heidi, Pippi, Kopciuszka, Momo i Mowgliego? Zgadza się, wszyscy są bohaterami książek dla dzieci i każdy z nich we własnym czasie i stylu przedstawiało siłę, niezależność i determinację, aby iść własną, wyjątkową drogą. Ale łączy ich coś jeszcze, zauważyliście? Są sierotami. A my, prawie wszyscy, w przeciwieństwie do bohaterów naszego dzieciństwa, wychowywaliśmy się z rodzicami. Jak w takim razie wyjaśnić fakt, że będzie nam bardzo trudno znaleźć bohatera, który jest dzieckiem i mieszka pod jednym dachem z obojgiem rodziców, dorasta, rozwija się i odkrywa siebie w ich towarzystwie? Wyjątkiem są oczywiście Muminki, skandynawski przykład dobrej rodziny. Tylko jeden fakt różni go od reszty bohaterów naszego dzieciństwa, bo mowa o zmyślonych istotach, które przesypiają całą zimę, a nie o ludziach. Ponieważ zgodnie z biblijnym prawem przekazywanym w piśmie i ustnie, zawartym także w opowieściach, które ukazują się w naszych czasach, patrz Harry Potter, dziecko, aby swobodnie się rozwijać, aby zostać bohaterem opowieści swojego życia, w cudzysłowie, musi rozstać się z rodzicami.
A autorzy opowieści, twórcy naszych mitów, dokładają swoją cegiełkę, gdy wysyłają rodziców, by utonęli w morzu, czy zostali zabici przez złego czarownika, albo po prostu umarli na gruźlicę w ramionach macochy bohatera książki. O czym to świadczy? Moim zdaniem to szerokie odzwierciedlenie rzeczywistości, którą napotykam co i rusz, towarzysząc ludziom w ich rozwoju. Gdy mężczyźni i kobiety, aby dokonać głębokiej zmiany, podążyć za swoim wewnętrznym pragnieniem, coś ich zatrzymuje, sprawia, że zachowują się jak dzieci, skrępowane i przestraszone. I to coś, ten potężny, niewidzialny byt, który nimi rządzi, to lojalność wobec rodziców. Nie da się żyć z rodzicami i pozostać wiernym sobie. I ten cytat, przeczytany na początku tego roku, a później już cała książka, był na mnie, no to było dla mnie na maksa uwalniające. Nie ma tam mowy o jednej opcji, że musimy naszych rodziców metaforycznie uśmiercić, ale możemy mieć z nimi relacje, jednocześnie odchodząc o krok od tego, że nie jesteśmy już ich dziećmi, muszącymi się im podporządkować, żyć według ich zasad, no bo jako dorośli już jesteśmy dorosłymi, no, podejmującymi swoje decyzje wynikające z naszych wartości, naszych przekonań i jakichś naszych marzeń. I ta wolność niespełniania oczekiwań rodziców, niespełniania się w jakichś rolach, które już jako dorosłym nam nie służą, to była dla mnie niesamowicie uwalniająca. Stąd wczoraj sobie zrobiłam kolejny tatuaż, zrobiłam sobie w październiku kolczyk w nosie, mimo że wiedziałam, że mój tata by tego nie pochwalił. Dokonałam apostazji, bo to już była moja decyzja, nie występowałam w imieniu swojego nazwiska, rodu moich rodziców. I bycie dorosłą to jest budowanie swojego imienia i podejmowanie decyzji za mnie i za moje potrzeby. I ciągłe wstawianie się za małą mną, nie? Która czasem jeszcze chce się podporządkować i zrobić coś, żeby zrobić przyjemność rodzicom, ale jednocześnie to coś jest nie do końca moją potrzebą. Ale ten odcinek miał być o magii w dzieciństwie. I dlatego zaczęłam od tych granic, od bohaterów naszych dziecięcych opowiadań, bo o nich dzisiaj trochę też będzie. Bo to oni są właśnie kreatorami naszych dziecięcych fantazji i tej naszej wyobraźni. To jest właśnie dzieciństwo i kontakt z tymi wymyślonymi światami, które opierają się zasadą fizyki i techniki. I to jest właśnie to, co sprawia, że jesteśmy w stanie jako dzieci iść przez dzieciństwo w takim ochronnym pancerzu. Nawet jeżeli świat dorosłych nam nie sprzyja. I kiedy przestałam romantyzować swoje dzieciństwo, ale wciąż pozostawiłam w swojej pamięci to, że było pełne zajebistych, pięknych chwil i wspomnień, to byłam w stanie podjąć decyzję, że chcę taki świat dać mojej córce, sama dostarczając jej jakichś miłych, magicznych przeżyć, którymi przecież może być również jedzenie zupy w wannie, nie? Czy tam pizzy pod stołem, ale też chodzenie nad ocean i znajdowanie pięknych kamieni, a później malowanie ich i podrzucanie na inne plaże. I teraz zaczyna się okres adwentu. Ja już nie jestem wierząca i nie wychowujemy Heleny w żadnej wierze, chyba że to jest wiara w siebie i dobro na świecie, ale Helena ma jako dziecko Także dziecko w nas, dorosłych, silną potrzebę wiary w coś. I ja, jako dziecko, wierzyłam w wymyśloną przyjaciółkę, nazywała się Ola Byga, a Helena ma Bibaka, również wymyślonego, jakiegoś stworka. I ulubioną obecnie bajką do oglądania Heleny, ma w sumie dwie teraz ulubione. Pierwsza to jest Muminki, których o dziwo jej ulubioną postacią jest Buka. A druga to bajka również nieprzeznaczona szczególnie dla młodszej publiki. Jakoś tak chyba od 6 roku życia to jest. I to jest Netflixowa Hilda. I to jest bardzo piękna animacja, która w ogóle opowiada o dziewczynce żyjącej z mamą w jakimś takim nienazwanym nordyckim kraju. Ja jakoś tak przeczuwam, że to jest Norwegia jednak. Miasto się nazywa Trollberg, trochę jak Tonsberg, w którym kiedyś byłam. I jest to bajka w pełni poświęcona wierzeniom nordyckim. Są wiedźmy, bogowie, olbrzymy, jakieś runy, elfy mające swoje magiczne, małe, niewidzialne domki, zaczarowane kruki, duchy piratów, tajemnicze stworzenia latające. No naprawdę jest to bajka wypełniona po brzegi po prostu tym światem wyobraźni. I Hilda i jej przyjaciele są z tym wszystkim razem. No, nic złego im się nie dzieje, sterują pogodą i tak dalej. I ja oglądam tę bajkę razem z Heleną. Oczywiście nie zostawiam jej z tym bez nadzoru i oglądamy razem, tak? I opowiadam jej o tym, że to są stworki z czyjejś wyobraźni. I jak same już wymyślamy własne postacie i nadajemy im jakieś magiczne cechy, no to tak właśnie to jest czyjaś wyobraźnia. I ona rozumie już, co to znaczy na niby albo udawane, że sama mówi na przykład, mamo, ale to jest tylko stworek udawany. Więc w życiu Heleny istnieją już elfy. No i stąd teraz przejdę do tematu elfa, który odwiedza Helenę w Adwencie od zeszłego roku. Bo zaczęło się tak, że zakumplowałam się przez internet z tatą na macierzyńskim. Możecie sobie go zaobserwować na Instagramie. I on się podzielił ze mną swoją tradycją dotyczącą jego córki, również Heleny, że wymyślili z żoną, że na koniec listopada będzie ją odwiedzać mały materiałowy elfik, taki kupiony w internecie. A w ich mieszkaniu pojawiają się takie drewniane drzwiczki, przez które teoretycznie będzie do nich przychodził magicznym portalem. I takie zestawy domków są elfa dostępne w różnych sklepach. I u mnie to jest na przykład w Sostrene Grene, gdzie kupiłam elementy domku do nas, ale są też w Tigerze, w Auchan chyba, w różnych sklepach. Wysyłaliście mi nawet jakieś netto. I to są takie drzwiczki, które się przykleja do ściany na taśmę dwustronną. Ja mam do nich jeszcze takie małe drewniane saneczki, które tak, wiecie, no, można nimi ślizgać małą choinkę z lampionami takimi świecącymi, małą latarnię, jakąś girlandę taką świecącą, też taki, nie wiem, jak się to nazywa, O, lampion, on akurat nie świeci. I mam też małą sarnę, chociaż udaję, że to jest renifer. I mam zestaw miniaturowego wiadra z drewnem w środku, takim na opał. I kiedy Helena zasypia wieczorem, rok temu ustawiałam jakąś nową scenę. Znaczy nie codziennie, bo elf nie przychodził codziennie, tylko co parę dni. I on zostawia Helenie jakiś liścik pisany na komputerze i drukowany o tym, że tam, nie wiem, widział, że miała na przykład gorszy dzień i postanowił przynieść jej mandarynkę, nie? Albo że bardzo go prosi o marchewkę dla swojego renifera, bardzo ją prosi, bo on nie miał siły go dzisiaj w nocy ciągnąć na górkę, na esję. Albo prosi Helenę o narysowanie mu mapy, gdzie się znajdzie jakaś najbliższa wypożyczalnia łyżew. No i my wtedy rysujemy razem mapę i Helena zostawia mu ją pod drzwiczkami, idzie spać, a rano czeka na nią coś od elfa. No, jakaś mandarynka albo orzeszki, albo jakaś też zabawka w sumie drobna. Jakiś kalejdoskop, naklejki czy tam kolorowanka. I Helena absolutnie żyje świętami. Przez elfa i w ogóle przez istnienie świętego Mikołaja. Ona przez pół roku od świąt ciągle pytała: mamo, a już święta? Nieważne, czy to był luty, czy był maj, przysięgam. Tradycja wprowadzenia do naszego domu elfa to było coś, co ugrzało mi też moją dziecięcą duszę. I kiedy wyciągam z komody te małe rzeczy i mogę wymyślać, co tym razem napiszę do Heleny Elf i wyobrażać sobie jej minę, kiedy jej zostawi, nie wiem, bilety do dziecięcego teatru, albo kupon na lody, albo figurkę do malowania, to czuję, jakbym dawała to sobie małej. No. Elf nie musi istnieć fizycznie, możecie sobie go po prostu wymyślić i opisać dziecku. Może być wymysłem, może mieć postać człowieka, ducha, stwora albo zwierzęcia. Może się pojawiać przez te drzwi kupione drewniane, albo możecie te drzwi narysować na kartce i wyciąć je i przykleić do ściany, tak jak my to zrobiłyśmy z drzwiami do domu Bibaka, który mieszkał u nas w piwnicy w pralni. Elf jest konceptem, który ma wprowadzać do domu odrobinę magii i tutaj nie ma zasad. Nie trzeba od razu kupować całego wyposażenia do domku dla myszek My League albo wchodzić na Vinted i szukać tam nie wiadomo czego. Istnieją też na przykład gotowe adwentowe kalendarze do spędzania fajnego czasu z dziećmi. Wiem, że robi takie na przykład dziewczyna z konta instagramowego Kreatywne Macierzyństwo oraz konto Jak wychowywać dziewczynki. I takie kalendarze są, no też są super. No i rok temu bardzo mi pomógł ten od kreatywnego macierzyństwa właśnie wymyślać aktywności z Heleną. Ale nie trzeba robić tak aż dużo. Można ze śniegu, który już jest w Polsce, a u nas jeszcze go nie ma, zbudować domek dla elfów albo dla wróżek. Pamiętam, że kilka miesięcy temu na spacerze z Heleną robiłyśmy właśnie coś takiego, że zbierałyśmy małe patyki, jakieś chwasty, kamienie, kolorowe szkiełka i budowałyśmy wejście do domu elfów gdzieś w jakimś zagłębieniu, które tam jakiś pies wykopał w pagórku na placu zabaw. I pamiętam ze swojego dzieciństwa taką scenę, jak chyba składałyśmy ślimakom albo właśnie jakimś tam wróżkom dary na takim kamieniu na działce rekreacyjnej w Olsztynie, którą moi rodzice mieli kiedyś, ja i moja siostra. Zbierałyśmy łubin, jakieś tam inne kwiaty, kładłyśmy je na tym kamieniu i coś tam rysowałyśmy kredą. I to była taka wzniosła chwila. Nie sądzę, żeby tam wtedy był wschód albo zachód słońca, ale gdyby to był film, to już bym, wiecie, puściła takie fruwające w powietrzu pyłki i dała złote światło otulające otoczenie. No piękne rośliny dookoła, no jak tajemniczy ogród. No. I tajemniczy ogród To była w ogóle książka, która zrobiła na mnie duże wrażenie. I tak duże, że pamiętam jakiś konkurs plastyczny, na który trzeba było dowolną techniką zilustrować jakąś książkę i wzięłam od dziadka magazyny ogrodnicze. Takie, wiecie, jak Ty i twój ogród, czy tam weranda. I wycinałam te kwiaty i zrobiłam absolutnie piękny kolaż. Taki naprawdę, pamiętam do dziś, piękny. No ale oczywiście wygrał Krzyś, nie? Którego rodzice rysowali za niego wszystkie konkursy. No ale do teraz mam uczucie absolutnej dumy z tego obrazka. Tajemniczy ogród albo Ronia, córka zbójnika, na którą Helenka jest jeszcze za mała, a która była moją ulubioną książką z dzieciństwa. To były książki, które wprowadzały do mojej codzienności odrobinę fantazji. Takie Karolcia, która znalazła w nowym domu, do którego się przeprowadziła, albo w starym, tuż przed przeprowadzką, magiczny niebieski koralik, który spełniał życzenia, a który chyba tracił kolor po każdym z nich. I marzyłam o tym, żeby mieć taki koralik i sobie móc wyczarować cokolwiek chcę, albo żeby mieć go, żeby go używać, kiedy starsi chłopcy na boisku szkolnym mnie wyzywali od cyganek, bo miałam ciemniejszą karnację. Albo książka Babcia na jabłoni o wyimaginowanej babci, o której marzył mały chłopiec. I no przecież to jest bajka, w której się dzieją rzeczy magiczne. No ta babcia potrafi wyczarować wszystko. Zabrać go na zagraniczne wakacje bez wyjeżdżania z miasta, podać tort na śniadanie, latać jakimiś samolotami, samochodami, no wszystko. No. I kupiłam sobie kiedyś tę książkę na kiermaszu bibliotecznym w szkole podstawowej za jakąś symboliczną złotówkę, bo akurat mi tyle zostało z tygodniówki. I to była najlepsza książka na ferie, jaką mogłam znaleźć. To było wspaniałe, no bo w ogóle się nie spodziewałam, że ta książka będzie taka wyjątkowa. No bo przecież nawet nie miała zapisu na okładce. No. Po prostu starczyło mi na nią pieniędzy, a wpadła w moje ręce przypadkowo. Z takich magicznych rzeczy to też pamiętam oglądanie na kasetach wideo nagranych przez tatę bajek. I to była wersja Hello Kitty jako Heidi i jako Alicja w Krainie Czarów. No stara animacja, kaseta się zacinała na scenie, jak grali w krykieta tymi flamingami. No przysięgam, no dokładnie pamiętam, na której klatce się zacinała ta kaseta. I to było autentycznie tak magiczne, tak mi się wtedy tam podobało wszystko. Muzyka, kolory, historia. No ja myślę, że ja nawet wiedziałam jeszcze wtedy, że nie wiedziałam, że istnieje taka książka, na której ta bajka jest w ogóle oparta. Później wpadłam w Harry'ego i w Anię z Zielonego Wzgórza, której natomiast moja siostra nie cierpiała, a ja czytałam namiętnie. Pochłaniałam książki jedna za drugą, no i pamiętam, że mi się aż męczyły łokcie od leżenia na brzuchu, na materacu i od czytania. To wprowadzanie magii do codziennych czynności pomaga mi też w takich rzeczach, w których nie sądziłam w ogóle, że będę je wykorzystywać, czyli na przykład kiedy się Helena przewróci albo uderzy w coś i bardzo ją to boli, no to wiecie, uskuteczniam wtedy czary i takie wierszyki paluszkowe też z wydawnictwa Natuli. To nie jest współpraca, tylko czysty przypadek, że dwukrotnie wspominam ich książki w tym odcinku. Są wierszyki paluszkowe i wierszyki na dobranoc. I tam kilka ich jest. I nauczyłam się kilku z nich. I jak jest jakieś miejsce wymagające ojojania, to szepczę jakiś wierszyk, masując to miejsce, a Helena się wtedy wycisza i uspokaja, albo mówię po prostu hokus pokus, czary mary i kolanko niech nie boli. I tuląc ją, widzę, że to pomaga, no, to na nią działa.
Albo ożywianie palców na przykład. To akurat moja mama wymyśliła i jak jej pierwszy wnuk Olek nie mógł zasnąć, to łapała go za stopę i opowiadała mu o każdym z jego palców u stóp. Że ten paluszek był dziś na spacerze, jest bardzo zmęczony. Ten paluszek czytał dzisiaj książkę o Muminku zimą i też się bardzo wymęczył. Ten paluszek skakał dzisiaj na kanapie i się spocił jak wieprz, nie? Ten paluszek to gotował. I wiecie, coraz ciszej, coraz wolniej o tych paluszkach. Ten gotował obiad i zasłużył na odpoczynek. I wymieniała tak te paluszki, łapiąc za każdy delikatnie. I zarówno Olek, jak i Helena zasypiali jak po prostu po dobrym zaklęciu, żeby nie powiedzieć jak po jakichś proszkach. Więc wiara w to, że palce się męczą, to też jest wiara. A ona ułatwia naprawdę wiele. Nie wiem, czy Helena będzie pamiętała wszystkie moje opowieści o mówiących ptakach, o tym, co powiedział jej, co mi dzisiaj powiedział na ucho kot sąsiadów, o elfie, który do niej przychodził co zimę i zostawiał jej prezenty i liściki, albo o tym, że za drzwiami zbudowanymi z kawałka drewna znalezionego na podwórku naprawdę zamieszkał jakiś stworek. I nie wiem, czy będzie pamiętała Bibaka, tak jak ja nie pamiętałabym Oli Bygi, gdyby nie istniały kamery i mój tata by mnie nie filmował, albo gdyby mi tam rodzice nie przypominali tej historii co jakiś czas. Ale z momentów na przykład z wakacji nad morzem i zabaw z kuzynką na działce nie było zdjęć i filmów, a ja doskonale je pamiętam. Pamiętam ucieczkę przed szerszeniami, plażę miejską w Olsztynie, jak jeszcze wyglądała jak rodem z PRL-u, zapach książek w bibliotece miejskiej na Zatorzu i drogę w ogóle do niej. A na przykład też Luna Park w Chorzowie, który teraz jest chyba zwany legendą, a kiedyś po prostu był śląskim wesołym miasteczkiem. I pamiętam wszystkie te rzeczy. I nie były one, wiecie, fajerwerkami. To była po prostu przejażdżka kolejką w kształcie łabądka, no, albo zjeżdżanie na tyłku na foliowych workach na śmieci. I to, co czyniło to wszystko wyjątkowym, to było dzieciństwo. Po prostu percepcja dziecka. Wiara w to, że świat jest spokojny i jest placem zabaw. Jakieś 2 lata temu urządziłam Tymonowi, synowi mojej przyjaciółki Maszy, wtedy jeszcze 5-letniemu, z okazji Dnia Dziecka zabawę w poszukiwanie skarbu. Ja to chyba gdzieś wrzucałam na Instagram, więc może część z was kojarzy. Zamówiłam u mojej koleżanki ilustratorki mapę naszego osiedla, pięknie zaprojektowaną, i wydrukowałam ją na brązowym papierze, podpalając brzegi. Sama zabawa przyszła mi w ogóle do głowy, bo znalazłam w graciaku taką starą skrzynię, taką zabawkową, właśnie piracką, piękną, drewnianą z jakąś czachą. I uznałam, że to będzie wybitna rzecz do zrobienia z tego jakiejś właśnie przygody. Więc z tego starego t-shirtu białego, który już mi się kompletnie zniszczył, już nie miałam co z nim zrobić, to powycinałam i poszarpałam flagi, przyszyłam je nićmi do patyków, namalowałam na nich czarne trupie czaszki, wymyśliłam kilka punktów z podpowiedziami i umieściłam na ich osiedlu. Moja mama pisała te wierszyki, bo jest nauczycielką, więc jej to poszło po prostu w 4 minuty, a ja to się nad tym męczyłam aż tydzień.
Więc niedaleko domu wszystkie te punkty były. W kawiarni czekała główna nagroda i finał, a wcześniej Tymon musiał wykonywać różne zadania, rozpoznawać na polaroidach miejsca, do których miał się udać. I to wszystko miało chyba z 5 punktów łącznie. Nie? Były zagadki do rozwiązywania, rzeczy do odkopania, była mała lornetka do wypatrywania jakichś numerów, no i pomagali mu rodzice. I było to absolutnie wybitne uczucie. Samo przygotowanie dało mi dużo radości, a aż w ogóle widząc tego biegnącego Tymona, no to już było na równi z tym, jakbym sama biegała za wskazówkami, więc to podekscytowanie tym, czy rozwiązał już zagadki, czy były łatwe, czy trudne. Ja sama chciałam z nim tam biegać, a musiałam cierpliwie siedzieć w kawiarni i czekać. I to, że teraz urządzam te miłe niespodzianki Helenie, może mieć związek z tym, że bardzo mi tego brakuje w dorosłości. Bujania w obłokach, braku analizowania wszystkiego, zastanawiania się nad głębszymi sensami. Wiecie, no dużo jest na tych rodzicielskich barkach, ale gdzieś w sobie mam nadal tę małą Asię, która tęskni za magicznymi stworzeniami i wiarą w to, że w jej domu mogą mieszkać małe elfy. Dlatego tak bardzo lubię być mamą i dlatego dzisiaj pół dnia spędziłam bawiąc się z chorą Heleną w szkołę, udając nauczycielkę, która sprawdza prace domowe bobrów, pingwinów i dinozaurów. Nie zawsze jest mi łatwo wchodzić w tę rolę, nie zawsze mi się chce, ale są rzeczy, które dają mi, tej małej mnie po prostu, trochę wyjść na zewnątrz. Dlatego lubię szczególnie niektóre książki, celebruję i pielęgnuję wspólne tradycje. I to wiecie, znowu, nie muszą być wielkie rzeczy. Mi mama kroiła kanapki w koniki, w te takie małe kawałki, a ja Helenie kroję je tak samo, ale nazywając je biedroneczkami. To również takie rzeczy chciałabym, żeby zapamiętała. I jak widzę, jak ona się cieszy, jak ona wymyśla, jak ona fantazjuje, czasem już naprawdę takie rzeczy, że głowa mała, to przypomina mi się po prostu, że ja byłam taka sama. I sobie myślę, fajnie, zapowiada fajna wspólna podróż. Także trzymajcie się ciepło i do usłyszenia za tydzień o naszej 5:20. Pa!